A w dzisiejszym odcinku polatamy samolotem, popływamy łodzią, pojeździmy motocyklem, zobaczymy bardzo dużo mięsa, pobawimy się z żółwiami oraz spotkamy bardzo dużo my friendów. A teraz zapraszam do oglądania. Zanzibar to część Tanzanii położona na Oceanie Indyjskim. Wyspa znana z białych plaż, turkusowej wody i niezwykłej mieszanki kultur. Widać tu wpływy arabskie, afrykańskie i indyjskie w jedzeniu, architekturze i codziennym życiu. Zanzibar nazywany jest też wyspą przypraw. Uprawia się tu goździki, cynamon i gałkę muszkatołową. To miejsce, gdzie można odpocząć nad oceanem albo odkrywać lokalne wioski i zabytkowe Stone Town. Naszą podróż zaczynamy w Katowicach. To stąd ruszamy na naszą afrykańską wyspę, Zanzibar. Walizki spakowane, sprzęt gotowy, ruszamy w stronę lotniska. Po ciężkich godzinach transferu w końcu jesteśmy. Pakujemy się do busa i jedziemy do hotelu.
Było pyszne jedzonko. Jadłam e, krewetki takie świeże, grillowane i taki bardzo dobry stek z tego, <clears throat> z tuny. Nie będę jak to jest po polsku.
Tuńczyk.
Tuńczyk, <laughs> właśnie. I był bardzo dobry i takie grillowane warzywa.
Na plaży spotkaliśmy kraba pustelnika. Mały, niepozorny, ale bardzo ciekawy, cały czas w ruchu i zawsze ze swoją muszlą na plecach. Kolejny dzień przywitał nas pełnym słońcem i spokojem oceanu. Niebo bez jednej chmury, lekki wiatr od strony wody to idealny moment, żeby wyskoczyć na plażę.
Eee, co, coś z plusów?
Etapem był przejazd przez te wszystkie wioski, które już teraz wiem, że są to wioski całkowicie trzeciego świata, cały Zanzibar. Wszyscy ulepiają domki z gówna. Ruch uliczny, masakra. To był mój pierwszy raz w takim kraju, gdzie tak się jeździ. Troszeczkę byłem zestresowany. W pewnym momencie już, gdy ktoś jechał na trzeciego, się nie stresowałem. Dopiero przy jechaniu na czwartego zaczynałem czuć lekki stres, że ktoś, ktoś zginie po prostu. Ale dotarliśmy do hotelu. Hotel bardzo fajny.
Nie no, nie mogę powiedzieć, że fajny, kurwa, nie nadaje się do tego.
Eee, co, coś z plusów.
Tak.
Z mieszkania wyjechaliśmy o godzinie dwudziestej trzeciej z uwagi na to, że chcieliśmy ugodowo sobie załatwić miejsce na nogi w samolocie, co się nie udało. Kiedyś jeszcze tak, takie kombinacje nam wychodziły, ale teraz wszędzie kasa, kasa. O godzinie siódmej piętnaście wylądowaliśmy w Hurghadzie na lotnisku. Tam mieliśmy tankowanie. Tankowanie trwało czterdzieści pięć minut. Wizy, które trzeba sobie wypełnić w samolocie lub wcześniej. Potem składa się papiery do różnych okienek. Trochę to słabo jest zorganizowane, bo nie wiadomo co, gdzie i jak. Dużym plusem tego przejazdu było to, że człowiek jednak docenia życie w Polsce, życie w Europie, gdzie możemy sobie pozwolić na takie rzeczy jak samochód, wyjazd na wakacje, ubrania. Wszędzie są fabryki pustaków, może no bardziej nie fabryki, manufaktury, gdzie tak jak na tych filmikach, które się ogląda o trzeciej w nocy, gdzie jakiś Hindus robi sobie właśnie z gliny te pustaki. Tutaj identycznie.
Z tego, co mi mówił Alex czy jakiś inny kolega, przed nami katamaran, którym pływają rybacy łowić ryby. I z tego też tutaj sporo chłopaków się utrzymuje. Dodatkowo oczywiście są to wycieczki. Podróży znajdujemy się na wschodniej części wyspy i właśnie to na tej części są bardziej charakterystyczne te odpływy, gdzie linia brzegowa cofa się o około sto ponad metrów. No i w sumie tyle. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć.
Turystyka to dla mieszkańców Zanzibaru główne źródło dochodu. Pracują w hotelach, restauracjach, organizują wycieczki i sprzedają ręcznie robione pamiątki. Dla wielu rodzin to jedyny sposób na życie, dlatego każdy turysta jest tutaj naprawdę mile widziany. Na wybrzeżu Zanzibaru można trafić na sporo kamieni i ostrych skał, zwłaszcza przy odpływie. Warto mieć ze sobą buty do wody, bo łatwo się skaleczyć, a przy okazji można spokojnie wejść dalej w ocean i pooglądać małe kraby czy rozgwiazdy. To niby drobiazg, ale naprawdę robi różnicę, kiedy chce się w pełni korzystać z plaży.
Hi! Jambo, jambo! Jest pięknie. Wszyscy zbierają muszelki. Wszystkie tu gwiazdy zbierają muszelki.
Na plażach Zanzibaru życie toczy się dosłownie wszędzie. Między kamieniami i muszlami można spotkać kraby, małe rybki i rozgwiazdy. Czasem widać też jeżowce albo maleńkie krewetki, które chowają się w płytkiej wodzie.
You from Czech Republic?
Pa Poland!
Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry!
Proszę się.
Bardzo dobrze.
Hakuna Matata.
<laughs>
<laughs> So you arrived today?
Yes.
Oh, you're welcome.
Thank you.
You're very welcome. It's my name Carlos.
Carlos?
Yes.
Can I record you, Carlos?
Yes.
It's pro or is problem?
No problem. You record?
Okay, this is Carlos.
Carlos, my name. Hakuna Matata.
What are you selling, Car- Carlos?
I working here selling Masai jewelry and a souvenir, giraffe, elephant.
Oh.
I selling the all things I have.
Okay. Thank you, thank you, Carlos, for...
Sorry, I don't have a show you here.
Hey.
Okay, good, good, good vacancy.
<laughs> Dzięki.
Okay.
Fajnie jest. Bardzo fajny leżaczek. Musi być bardzo ładny, jak jest przypływ. Eee, co, coś z plusów.
Tak.
Na kanale oczywiście nie może zabraknąć kontentu motocyklowego, więc postanowiłem coś wypożyczyć. Problem w tym, że motocykl, który mi dostarczyli, był w opłakanym stanie. Porysowany, brudny i wyglądał tak, jakby miał za sobą niejedną stłuczkę oraz wyprawę. Szczerze mówiąc, trochę bałem się na niego wsiadać. Ale w końcu pomyślałem, przecież po to tutaj jestem. Wsiedliśmy razem, odpaliliśmy silnik i ruszyliśmy w drogę. Pierwsze metry nie były łatwe, ale po chwili znów poczułem tę wolność, za którą kocham motocykle. Pierwsza trasa po wyspie zaczęła się od razu intensywnie. Silnik motocykla chodził jak kosiarka, a każda nierówność sprawiała, że całe siedzenie i kierownica drżały jak szalone. Drogi? Asfalt w wielu miejscach był fatalny, a do tego ogromne progi zwalniające, na których zdarzało mi się zahaczyć silnikiem. Mimo tego wszystko było mega ekscytujące. Każdy zakręt, każda nierówność przypominała, że jesteśmy w zupełnie innym świecie. Nie brakowało adrenaliny, a przy okazji udało się podziwiać pierwsze widoki Zanzibaru z perspektywy motocykla. Eee, co, coś z plusów.
Tak.
W każdym razie uważam, że lepszym rozwiązaniem są te wycieczki zorganizowane. <laughs> Te wycieczki zorganizowane, gdzie jednak przyjeżdża transport, zawozi, odwozi, bo jazda, jazda samemu po wyspie jest naprawdę dla mnie przynajmniej ciężka.
A co, Aga, powiesz o ludziach, których tutaj spotkałeś?
Ci, co organizują wycieczki. I pewnie to wygląda w ten sposób, że osoby, które pracują w hotelach czy na lotnisku, no to mają taki lepszy poziom życia. E, No a tutaj na tych wioskach, gdzie jesteśmy, no to naprawdę jest bieda. Bo nie byliśmy w mieście, więc w sumie to nie wiemy. E, No ale pewnie są takie miejsca, gdzie ci ludzie mają no, tak bardziej zadbane te domy i takie bardziej w stronę europejskiej.
Motocyklem pojechaliśmy na plażę nieopodal wyspy Mneba. Wyspa ta jest bardzo popularnym kierunkiem wycieczek. Można tam popływać z delfinami i snurkować. Nam niestety nie udało się jej odwiedzić, ale z tego co mówili nasi znajomi, których poznaliśmy na Zanzibarze, było warto. Po całym dniu pełnym przygód ruszyliśmy motocyklem z plaży z powrotem do hotelu. Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, a widoki oceanu i okolicznych wysp były naprawdę niesamowite. Po kilku kilometrach dotarliśmy w końcu do hotelu, zmęczeni, ale mega zadowoleni z całego dnia.
A jak się przewrócimy?
Wjeżdżaj.
Tak?
Tak.
A jak się przewrócimy?
Aha. No to przypał, jak się przewrócimy. To powolutku, jak będziesz widział, że jest słabo.
Thank you.
Korzystając z kolejnego pięknego i słonecznego dnia, wybraliśmy się z naszymi nowo poznanymi znajomymi na zbieranie muszelek wzdłuż plaży. To niesamowite, jakie piękne okazy można znaleźć. Warto jednak wspomnieć, że poza granice Tanzanii nie wolno przewozić żadnej z nich.
Chłopak nam powiedział, że
A lot of, my friend.
Super!
Jest super?
Nie ma masakra!
Nie ma masakra.
Tak.
Natrafiliśmy też na tanzańskie wyścigi po plaży mułami. Tym razem ruszyliśmy na wycieczkę z lokalnym przewodnikiem Abu Zanzibar. W planie była wyspa żółwi, historyczne Stone Town i słynna farma przypraw. To idealna trasa, żeby zobaczyć zupełnie inne oblicze Zanzibaru. Trochę historii, natury i sporo ciekawostek o życiu na wyspie. Od samego rana zapowiadał się długi, ale naprawdę ciekawy dzień. A co do Abu? Jak samo sobie mówi, to czarny syn Kaczyńskiego. A o tym, co opowiada, jak wspaniale mówi po polsku, posłuchajcie sami.
Handel jest, bo dużo ludzi. I to jest miasto nazywa Bububu.
Bububu to jest Swahili słowa. Kiedyś dawno temu na całej Afrykan Wschodniej mieli tutaj na Zanzibar pierwszy pociąg. Rozumiesz? Czyli pociąg tutaj od razu na Stone Town prawie było piętnaście minut. Chłopaki razem gotuje rosół i wiesz, chleb. Ale my nie mamy rosół jak u was. U nas rosół kurczak, same woda, sól, imbir. I pieprz i czarny, mielony.
Mhm.
O, i sól zajebiście.
Z portu wyruszyliśmy małą łódką w stronę Prison Island, jednej z najbardziej rozpoznawalnych wysp w okolicy Zanzibaru. Podróż trwała kilkanaście minut, a po drodze można było podziwiać krystalicznie czystą wodę i kolorowe łodzie rybaków. Z każdą minutą wyspa stawała się coraz większa, a w tle zaczęły pojawiać się palmy i stare zabudowania. Już z daleka było widać, że to miejsce ma swoją historię.
Bardzo znane na Zanzibar jako wyspa uh, Prison albo wyspa Żółwie. No to chyba mogę powiedzieć na całym świecie, ale kiedyś dawno, dawno, dawno miała różne imię. Czyli tutaj jesteśmy na wyspa, która teraz jest gość wynajmuje i buduje a, po prostu sobie noclegi, ale na lewą stronę tam. No, czyli mamy dużo historii, ale najważniejsze dla was to trzeba a, po prostu wieść na głowę. A teraz jesteśmy na wyspa, która a, dawno temu była pusta, nie było ani jednego żółwia, nie było więzienia, nie było nic.
Mhm.
Czyli kiedyś tutaj była tylko ryba około na wyspa, która znana jako changu. Czyli rybacy jak płynęli tutaj na wyspa, łowili ryba znane jako changu, podobne jak u was dorsza. Czyli znane jako a, wyspa żółwie albo wyspa Seszele, bo są żółwie, ale Zanzibar mamy dwa gatunki żółwie, mamy lądowe i mamy morskie. Tutaj, gdzie my jesteśmy, mamy lądowe, ale nie są oryginalne tu. Są oryginalne na wyspie Seszele.
Mhm.
Kiedy sultan odwiedzał tamte wyspy, oni dali sultani cztery żółwie jako prezent.
Mhm.
I zabrał, został na Stone Town, gdzie jest pałac, ale dzieci za mało, słabo, a po prostu środowisko tam, wiesz. Czyli zabrał i został tutaj na wyspa, bo mają dużo wolności i zaczynali karmić, ale była tylko cztery.
Mhm.
Trzy już umarł, ponad trzydzieści pięć lat temu.
Mhm.
Jest tylko jedna, która jest oryginalna na wyspa Seszele, ma dwieście jeden lat, jeszcze żyje.
Mhm. Mhm.
Ale położo i Kubasi teraz mamy ponad trzysta osiemdziesiąt żółwie na całej wyspa. Ale oryginalny na Seszele jest tylko jeden.
Mhm.
No i wszyscy od rodzina, macie? Czyli będziemy tam zobaczyć żółwie I jak będziecie zobaczyć żółwie, żółwie już a, posmarowali skorupę, numer tak napisane to jest lat.
Mhm.
czterdzieści, pięćdziesiąt, trzysta, a waży zawsze jest trzysta, dwieście, sto, sto pięćdziesiąt, waży, ile waży mają. Ale po prostu bardzo fajnie mili, spokojnie przyjaciel, napisane nie wolno karmi, ale z Kaczyńskim synem można wszystko zrobić. Możesz głaskać, zrobimy selfie, teraz tam jest pusta. Zdjęcie i szukam najstarszego, jak znalazłem, dam wam znać. Ale może sobie tu, może tutaj. I tam są baby. Dwa tygodnie, tydzień tam, taki malutki. Można też zobaczyć. Mamy czas, pole, pole.
Po dopłynięciu na miejsce od razu rzucają się w oczy ogromne żółwie, które swobodnie spacerują po wyspie. Niektóre z nich mają ponad sto lat, a nawet sto pięćdziesiąt. Ich rozmiary naprawdę robią wrażenie. Niektóre ważą ponad sto kilogramów i wyglądają jak żywe relikty prehistorii. Mimo swoich rozmiarów są bardzo spokojne i przyjazne. Żółwie bez problemu podchodzą do ludzi, a gdy dostaną liść sałaty, od razu wyciągają szyję i zaczynają powoli przeżuwać. To niesamowite uczucie być tak blisko tych zwierząt i zobaczyć, jak żyją praktycznie bez żadnych ograniczeń. W tym miejscu czas płynie wolniej, żółwie się nie śpieszą, a człowiek ma ochotę też na chwilę zwolnić. A teraz widzimy tak zwany babykowy staw na wyspie żółwi. Tutaj hodowane są już malutkie żółwie, ale widzę, że nie mają opisu, ile mają lat, czyli potem będzie losowanie, ile który. Grzeczny żółw Pamajki. Tuż obok wybiegów dla żółwi znajdują się budynki dawnego więzienia, od których wyspa wzięła swoją nazwę. Więzienie powstało pod koniec dziewiętnastego wieku i miało służyć jako miejsce odosobnienia dla więźniów, ale ostatecznie nigdy w pełni nie spełniło tej roli. Później wykorzystywano je jako punkt kwarantanny dla chorych na żółtą febrę. Do dziś zachowały się mury, cele i korytarze, które można zwiedzać. Wszystko wygląda tak, jakby czas się tu zatrzymał. Spacerując po tym obiekcie, łatwo sobie wyobrazić, jak wyglądało tu życie ponad sto lat temu. To niesamowite, że jedno tak małe miejsce potrafi połączyć ze sobą historię, przyrodę i egzotyczny spokój. Po zwiedzaniu wracamy na pomost, skąd łódź zabiera nas dalej, w stronę Stone Town, serca Zanzibaru. On our boat.
Po krótkim rejsie dopływamy do Stone Town, historycznej części stolicy Zanzibaru. Zaraz po opuszczeniu łodzi możemy zauważyć wąskie uliczki i stare kamienne budynki. Spacer po tych uliczkach to jak cofnięcie się w czasie, bo wiele budynków ma ponad sto lat. Widać tu wpływy dawnych kupców, kolonizatorów i lokalnych tradycji, które razem tworzą niepowtarzalny klimat. Jedną z ciekawostek jest to, że na Zanzibarze znajduje się dom Freddiego Mercury'ego. Wszędzie bardzo dużo pamiątek, też dużo my friendów, którzy nagabują. W większości sklepów trzeba się targować o dobrą cenę, bo są bardzo zawyżone, wiadomo jak wszędzie, ale trafiliśmy też na sklepy, w których ceny są podane. Tanzania słynie z jednego z najrzadszych kamieni szlachetnych na świecie – tanzanitu. Występuje tylko w jednym miejscu na Ziemi, właśnie tutaj, u podnóża Kilimandżaro. Jego intensywny niebiesko-fioletowy kolor robi ogromne wrażenie, szczególnie w świetle słońca. Na Zanzibarze można znaleźć wiele sklepów z biżuterią, gdzie tanzanit jest główną ozdobą pierścionków i naszyjników. To nie tylko piękny kamień, ale też symbol Tanzanii, jej bogactwa i wyjątkowości.
Hotel popularny u Polaków.
Dobra, ekipa, jesteśmy, czyli serce na Stone Town jest ten obszar, gdzie my jesteśmy. Czyli to jest pierwsze miejsce, kiedyś dawno temu ludzie nie mieli kasa, mieli ryż na kapelusz, ubranie na sól, handel zmieni. I to jest pierwsze miejsce, kogoś kiedyś mia, nie miał telefon, zapłacić, zadzwoni kogoś za granicę, zapłacić tutaj. Nazywa Jones Corner albo Soko Muhogo. Jones Corner, Soko Muhogo, bo tutaj dawno, dawno był gość z Europa, nazywa Jones, był tutaj i nauczył ludzi gra znana jako Simbargai i grają wieczorem tutaj. No może znacie Simbargai. Słyszeliście takie, no.
Tak.
I to jest miejsce, wieczorem ludzie spotykają i oglądają telewizor tam. I to jest
Spacerując uliczkami Stone Town, trudno nie zwrócić uwagi na ozdobne drewniane drzwi z metalowymi kolcami. To jedna z najbardziej rozpoznawalnych cech miasta i symbol dawnej suahilijskiej architektury. Kolce miały kiedyś chronić przed atakami dzikich zwierząt. Każde drzwi są wyjątkowe, rzeźbione wzory, arabskie napisy i ciężkie mosiężne gwoździe opowiadają historię dawnych właścicieli. W Stone Town mówi się nawet, że po drzwiach można rozpoznać status i pochodzenie rodziny, która mieszka w środku.
Teraz znajdujemy się na największym rybim targu w, na Zanzibarze. Śmierdzi nieziemsko.
O Jezu, te przyprawy to po prostu.
No zaraz będzie zajebiście zapach. Pole, pole. Nie, tylko wiesz, dla mnie to normalne, mogę spać tam.
<laughs>
Ciebie, no to jest.
Kolejnym miejscem, którego nie da się ominąć Stone Town, jest lokalny targ. To serce miasta, gwarne, pełne ludzi i zapachów, przypraw, owoców morza i świeżych ryb. Na każdym kroku ktoś coś sprzedaje, targuje się, woła klientów. W jednej alejce znajdziesz tony przypraw, cynamon, wanilię, goździki, a kilka kroków dalej owoce morza prosto z oceanu. Niestety higiena na stoiskach nie istnieje, a smród mięsa jest bardzo ciężki do wytrzymania, o czym przekonaliśmy się sami. I tak kończymy nasze zwiedzanie Stone Town, miasta pełnego historii i zapachów. Teraz razem z ekipą Abu Zanzibar ruszamy dalej, w stronę farmy przypraw, żeby zobaczyć, jak uprawia się goździki, wanilię, cynamon i inne aromaty, których słynie cały Zanzibar.
Jesteśmy pod drzewem i to jest drzewo, jak widać do góry są pełne zielone i żółte. Czyli jak żółte już są dojrzałe, jak zielone jeszcze nie dojrzałe. Zgadujemy, co to za owoc.
Gałka muszkatołowa.
To nie jest gałka muszkatołowa. To jest owoce, gałka muszkatołowa to jest przyprawa, nie? I gałka mamy z pestki, tak?
Kardamon.
A to nie jest kardamon, niestety.
O.
Widzisz? To jest owoce i są jadalne. Mówiłem, jak dojrzeje, to robi się żółte. Jak widać, do góry się żółte. Czyli zrywamy jakie żółte, jemy jako inne owoce. Czasami robimy sok. Sok z tego to bardzo dobre, mój ulubiony po marakuja. Najlepszy mamy sok po marakuja. Czyli co to jest?
Aha.
Na K.
Na jaki?
K.
K?
Do drinku też dodają, nie? I też kobieta tutaj jak mają imprezę, to nie jest kakao.
Kurakao.
Czyli jak mają imprezę, to jak dekorację po prostu. Widzisz, gwiazdki się robi.
No, gwiazdeczka, ale ja nie znam tego.
No, jesteś gotowi na imprezę teraz, no naprawdę. Na disco polo. No żona moja, serce moja. Nie ma taki. Ja lubię polskie disco polo, naprawdę.
Na farmie przypraw od razu czuć, że to zupełnie inne oblicze Zanzibaru. Wąskie ścieżki prowadzą między plantacjami, a przewodnik pokazuje, jak rosną przyprawy, które na co dzień widzimy tylko w kuchni. Można tu powąchać świeży cynamon prosto z kory drzewa, spróbować wanilii, zobaczyć, jak wyglądają goździki jeszcze przed suszeniem. Na końcu czeka degustacja egzotycznych owoców, a lokalni przewodnicy robią z liści palmy śmieszne czapki i ozdoby dla turystów. To takie miejsce, gdzie człowiek naprawdę zaczyna rozumieć, skąd wzięła się nazwa Wyspa Przypraw.
Na farmie przypraw można nie tylko zobaczyć, jak wszystko rośnie, ale też kupić świeże przyprawy prosto od lokalnych plantatorów. Ceny są dużo lepsze niż w sklepach turystycznych, a zapach tych produktów jest zupełnie inny od tego, co znamy z naszych marketów.
Okay. Oi. Ati jambo. E jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana. Ati wageni wakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna hakuna matata bwana, hakuna nchi ya kupendeza, hakuna matata. Bravo.
Thank you.
Asante sana.
I tak kończy się nasza przygoda na Zanzibarze, pełna słońca, kolorów, przypraw, niezapomnianych widoków. Mam nadzieję, że ten odcinek pozwolił Wam choć trochę poczuć klimat tej wyspy i zobaczyć ją moimi oczami. A teraz trzymajcie się. Cześć!